Postać kontrowersyjna dla chrześcijan, bo z jednej strony oczywiście kościoły protestanckie cenią go bardzo, bardzo wysoko i według mnie słusznie, jako bohatera wiary, reformatora, odnowiciela Kościoła, a nawet trzeba powiedzieć, że Kościół anglikański zalicza go do grona świętych i w rocznicę jego śmierci osiemnastego lutego poświęca mu bardzo dużo miejsca i uwagi w swoich wspomnieniach, a Kościół katolicki, no przeciwko naukom i praktykom którego Marcin Luter wystąpił w tysiąc pięćset dwudziestym pierwszym roku, ekskomunikował Lutra, wszystkich jego zwolenników i można powiedzieć bardzo wrogo odnosił się do nauk i praktyk, które Marcin Luter zaproponował do zmiany w Kościele katolickim. Chociaż trzeba powiedzieć, że współczesny Kościół katolicki zmienił nastawienie do Lutra i chociaż są tacy teolodzy, którzy nadal jeszcze są bardzo negatywnie do niego nastawieni, to jednak jest bardzo wielu takich, którzy uważają, że wiele nauk, wiele propozycji reform Marcina Lutra należałoby przyjąć i zaakceptować.